Jest wtorek, 9 maja, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, czas na losowania. Za nami wyjątkowo długi majowy weekend. Kto wziął 3 dni urlopu, miał 9 dni wolnego. Był to bardzo udany weekend, bo dopisała i pogoda, i szczęście graczom Lotto. Pierwsza wysoka wygrana padła już na początku weekendu, w sobotę, i była to szóstka w Lotto warta ponad 7 milionów złotych. A 3 dni później we wtorek trafiła się gigantyczna wygrana w Eurojackpot, ponad 62 miliony złotych. Z kolei w miniony czwartek w zdrapce Pełny Portfel padły 2 miliony złotych. Gratuluję wszystkim zwycięzcom. Przed nami nowa promocja w Multi Multi. Od jutra do soboty wszystkie wygrane przy typowaniu 8 liczb będą o połowę większe w tej samej cenie. Można wygrać nawet 1 950 000 złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 53, 16, 72, 5, 73, 60, 62, 68, 24, 43, 70, 27, 35, 26, 33, 71, 29, 69, 77, 39. Liczba 39 jest plusem. Dobrze rozpoczął się ten miesiąc dla graczy Mini Lotto. Na koncie mamy już 14 piątek. Ostatnia padła wczoraj w Dobczycach, a gracz zdobył ponad 356 tysięcy złotych. Zapraszam na Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. 26, 38, 11, 9, 8. Na każdym locie kaskady mamy dwa zestawy 12 liczb. Wystarczy w jednym z nich odnaleźć wszystkie wylosowane liczby, żeby sięgnąć po ćwierć miliona złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 18, 3, 2, 6, 7, 24, 13, 11, 12, 20, 4, 17. W Eurojackpot do zdobycia są największe pieniądze. Kumulacje mogą sięgać nawet ponad pół miliarda złotych. W dzisiejszym losowaniu do wygrania było 60 milionów złotych. Powodzenia. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną 20:15 a 21:00 w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: 34, 11, 39, 6, 29 oraz 2, 3. Gratuluję zwycięzcom. Wynik losowania będzie dostępny na lotto.pl. W Ekstra Pensji w zależności od stawki w grze można wygrać od 5 tysięcy do nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Rozpocznijmy losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
25, 10, 2, 35, 33. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest 3. Pensja w ekstrapensji wypłacana jest przez lata, a premia w ekstrapremii od ręki. Największa może być warta nawet 1 000 000 złotych. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 28, 25, 9, 17, 20. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest 3. Przed nami najważniejszy punkt programu, losowanie szóstki w Lotto. Dziś za trafienie tych 6 liczb można wygrać prawie 5 200 000 złotych. Życzę powodzenia i zapraszam na Lotto, a zaraz po nim Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 27, 28, 8, 16, 49, 38. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. 21, 20, 10, 37, 7, 38. Wyniki oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie oraz w aplikacji mobilnej można zagrać na przykład w Eurojackpot. Losowanie już w piątek, a wówczas zagramy o 90 milionów złotych. W wieczornym studiu Lotto to wszystko. Widzimy się jutro o godzinie 14 podczas popołudniowych losowań. Życzę Państwu spokojnej nocy i do zobaczenia.